A jak ja wykupię na przykład większość tych akcji, to przejmuję władzę nad tą firmą?
Tak, dokładnie tak się dzieje. Ale żeby tak zrobić, inni muszą chcieć te akcje sprzedać. Czyli nie zawsze, jeżeli chcemy przejąć kontrolę nad firmą, nie zawsze nam się uda, bo może się okazać, że firma jest na tyle dobra, że nikt nie chce tych akcji nam sprzedać.
A jeśli firma ma bardzo duży zysk i chce kupić kolejne akcje, to czy te akcje są droższe, niż jakby przynosiła straty?
Tak, zazwyczaj tak, bo tak jak zobaczyliście na początku, dzięki akcjom ma się prawo do zysku. Firma przynosi zysk, akcjonariusze mogą go podzielić między siebie. Więc im więcej jest tego zysku, tym taka akcja jest więcej warta, bo można dzięki niej więcej zarobić.
No dobrze, jestem na giełdzie, wiem, że mogę wyemitować nowe akcje, jeżeli przekonam inwestorów, to kupią te akcje i będę miał pieniądze, żeby produkować coś nowego i się rozwijać, ale czy są jakieś minusy bycia na giełdzie?
Jest jeden minus dla firm, które są na giełdzie, które wypuściły akcje dla wszystkich inwestorów. Tak jak już wiecie, żeby zainwestować w firmę, trzeba wiedzieć, co ta firma robi i czy ta firma robi to dobrze. A firma musi te informacje inwestorom przekazać. Prawo zobowiązuje firmę, żeby mówiła inwestorom, akcjonariuszom o wszystkich ważnych wydarzeniach, które są z tą firmą związane. Dlaczego to jest minus? No bo te wszystkie informacje będzie także bardzo uważnie czytała konkurencja. Jeżeli Bartek jako firma, która jest na giełdzie, powie, że chce wystartować w przetargu, chce sprzedać swoje autobusy dla Gdańska, to jego konkurenci również wystartują w tym przetargu, jeżeli dowiedzą się o tym od Bartka.
A czy gdy ja jestem akcjonariuszem, to mogę wystawić pod rozwagę innych akcjonariuszy na przykład decyzję wstrzymania tej produkcji autobusów i jeżeli większość akcjonariuszy, na przykład 51% zgodzi się, to wtedy produkcja zostanie wstrzymana?
Tak może być. Jeżeli akcjonariusze są właścicielami firmy i posiadają władzę. Jeżeli 51% akcjonariuszy firmy Bartka dojdzie do wniosku, że nie ma sensu produkować autobusy, może lepiej warto produkować jogurty, no to firma przestanie produkować autobusy i zacznie produkować jogurty.
Tutaj też nie zawsze to 51% jest istotne, bo tak naprawdę akcjonariusze, ci, którzy posiadają akcje, przynajmniej raz w roku spotykają się i decydują o najważniejszych sprawach. Na co dzień wszystkie decyzje podejmuje zarząd i kontroluje decyzje zarządu Rada Nadzorcza. Natomiast wy jako akcjonariusze, nawet z jedną akcją, macie możliwość przyjścia raz w roku, przynajmniej raz w roku na takie spotkanie i wyrażenia swojej opinii na temat tego, co się w spółce dzieje, co wam się podoba, czy się zgadzacie z ogólną wizją rozwoju. I nie zawsze te 50% jest wymagane, bo jeżeli wyemitujemy na przykład 1000 akcji, a na takie spotkanie przyjdzie tylko nieduży inwestor, który posiada 5%, 50 akcji, a nikt więcej nie przyjdzie, to on będzie mimo posiadania tylko 5% udziałów miał wpływ na to, co się w tej spółce dzieje, bo będzie mógł na przykład wybrać osoby do zarządu i zmienić ten zarząd. Także to nie zawsze musi być 51%, to zależy od tego, ile mamy wyemitowanych akcji i ilu inwestorów te akcje od nas kupiło. Mamy bardzo dużo pytań. Myślę, że jeszcze do tego tematu będziemy wracać przy okazji innych spotkań, być może w drugim semestrze bardziej od strony inwestowania przez inwestorów indywidualnych do tego zagadnienia podejdziemy. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać bardziej pewien mechanizm giełda jako alternatywa dla kredytu bankowego. Ja jako właściciel fabryki mogę oczywiście po spełnieniu pewnych wymogów uzyskać pożyczkę z banku, żeby taką fabrykę nową zbudować, ale tutaj pokazaliśmy, że jeżeli będę miał bardzo dobry pomysł i znajdę osoby, które też entuzjazm do tego pomysłu podzielą, pożyczę od nich pieniądze, nie płacąc żadnych odsetek. Co jest ważne, że ja przez to, że Igor ode mnie kupił jedną akcję, nic mu nie płaciłem. On mi pożyczył pieniądze i liczył, że dostanie zwrot w momencie, gdy wypracuje zyski. Gdybym tych zysków nie wypracował, Igor poniósłby stratę. Natomiast gdybym wziął kredyt bankowy, to musiałbym bankowi spłacać odsetki, niezależnie od tego, czy moje pomysły na biznes sprawdziłyby się, czy też by się nie sprawdziły.
Być może nasuwa wam się pytanie, jak rzeczywiście się tymi akcjami handluje. No bo tutaj mieliśmy bardzo ładnie, Bartek, Igor sobie stali, wymienili się pieniędzmi, dostali akcje. W rzeczywistości to wygląda trochę bardziej skomplikowanie i na początek puszczę wam krótki filmik, jak to robią Amerykanie.
Tak to właśnie robią na niektórych giełdach. Wbrew pozorom tam panuje bardzo duży porządek. To, że ludzie handlujący na giełdzie krzyczą do siebie i wymachują rękoma, nie oznacza, że są na siebie źli albo w jakiś sposób okazują swoje negatywne emocje. Po prostu na niektórych giełdach jest opracowany system zawierania transakcji za pomocą gestów. I tak można pokazać, że sprzedaję, kupuję dwie akcje w kwietniu. Mniej więcej. Natomiast oczywiście to oznacza, że handlować takimi akcjami byłoby bardzo trudno. Każdy musiałby się nauczyć tych wszystkich skomplikowanych gestów, nauczyć się poruszać w tym wielkim tłoku, który na giełdzie panuje. W Polsce robimy to dużo lepiej niż Amerykanie. W Polsce akcjami handluje się nie ruszając sprzed komputera albo przez telefon. Gdyby Igor chciał kupić akcje firmy Bartka, zadzwoniłby do swojego banku albo do biura maklerskiego, w którym złożyłby odpowiednie zlecenie. Czyli powiedziałby osobie, z którą rozmawia, taką osobę nazywamy maklerem, makler pośredniczy w transakcjach. Igor powiedziałby maklerowi, że chce kupić akcje firmy Bartka i makler by to wszystko za niego załatwił. Takim maklerem może być też system komputerowy, czyli w rzeczywistości nie dochodzi do wymiany, nikt nie daje nikomu pieniędzy do ręki w zamian za kartonik, na którym jest napisane akcja, tylko dokonuje przelewów w systemie elektronicznym. Akcje również są zapisane na kontach jako impulsy elektroniczne, zupełnie tak jak stan zwykłego konta bankowego. Możecie się pewnie zastanawiać, jakie firmy są obecne na giełdzie, jakie firmy wyemitowały takie akcje. Takich firm jest bardzo dużo. W Polsce ponad 300. Zapewne niektóre z nich znacie. Nie wiem, czy wiecie, Gadu Gadu jest firmą, która wyemitowała swoje akcje na giełdzie. Każdy może kupić akcje tej firmy. Podobnie Orlen, który handluje paliwami, podobnie Hop, który produkuje napoje i wiele, wiele innych firm, które zajmują się czasami dużo bardziej skomplikowanymi rzeczami, takimi jak produkcja maszyn dla górnictwa, produkcja wałów Kardana, czymkolwiek one są, ale jest firma, która je produkuje i istnieje na giełdzie.
Czyli na giełdę może wejść każda firma, która ma jakiś cel, która potrzebuje pieniądze i jest w stanie przekonać innych ludzi, że te cele są dobre, że dzięki tym celom firma będzie notować zyski, będzie przynosić zyski i że dzięki temu wszyscy akcjonariusze zyskają.